No co się dzieje? Gdzie ta winda? Gdzie ona jest? O, przepraszam, czy to piętro numer dwa? Nie, nie, to piętro numer jeden. Przepraszam, że się tak jąkam, ale kompletnie się tutaj nie spodziewałam kogoś takiego. Mam na imię Ania. Mieszkam tutaj w mieszkaniu po prawej. A, a pan do kogo? Pan do mnie czy do sąsiadów naprzeciwko? <laughs> A, dzień dobry, pani Aniu. Ach, ach tak, to mieszkanie było na sprzedaż i faktycznie ostatnio zniknęła plakietka, że hmm, myślałam, że ktoś się rozmyślił, a tutaj jednak, proszę bardzo, mamy nowego lokatora. Bardzo mi miło. Mm, mnie również. Mam na imię Jakub, ale wystarczy, że będzie pani do mnie mówiła Kuba. Ja mam na imię Ania i również jest mi bardzo miło. Pani Aniu, liczę, że będziemy się częściej spotykać. Liczę również, że może umówimy się na jakąś kawę albo na herbatę. Yy, kawa? <laughs> Herbata? Nie no, jasne, jasne, w porządku. O, winda chyba przyjechała. Idealnie. Och, dziękuję pani Aniu, a, a w zasadzie Aniu. <laughs> Dzięki, Aniu. W takim razie pędzę na moje piętro numer dwa. Wow, ale przystojny. O wow, nigdy w życiu nie widziałam takiego przystojniaka. A! <laughs> I to będzie jeszcze nasz sąsiad, nasz sąsiad. Ej, jestem po rozwodzie, więc chyba mogę się rozejrzeć za kimś innym. O, mój mąż znalazł sobie inną. Och, jak miło, jak miło. Mamo, a co ty jesteś taka wesoła, szczęśliwa? Co się dzieje? Nie uwierzysz, Kasiu, wprowadził się do nas nowy lokator. O, kto to, kto to? Pewnie tam na górę, gdzie było to mieszkanie na sprzedaż. Ach, mówię ci, wspaniały mężczyzna. Pan w takim średnim wieku, coś około mojego wieku, bardzo elegancki, miał walizkę elegancką, garnitur, no i mówi, że się tam wprowadził, że niedawno kupił mieszkanie. Elegancki pan. O, mamo, jeszcze brakuje, żebyś powiedziała, że mega przystojny. Ej, mamo, co masz takie oczy? Jednak chciałaś to powiedzieć. A, mamo, wpadł ci w oko. A, nie wierzę. Mama pójdzie na randkę, mama pójdzie na randkę. Kasia, przestań. Zwariowałaś mi takie rzeczy mówić. Ach, aż mnie zdenerwowałaś. Przestań. Jestem dorosłą, poważną kobietą. To, że jakiś mm, mężczyzna przystojny yy, powiedział, że mam mówić do niego Kuba, że przyszliśmy na ty i że chciałby nawet ze mną wypić kawę, to nic nie oznacza.
Ta, jasne, mamo. Uh-huh. O rany, jak ma się taką miłą sąsiadkę, to od razu jakoś tak lepiej. A najlepsze jest to, zauważyłem, moje bystre oko to zauważyło, nie miała obrączki na palcu. Co prawda wydawało mi się, że w mieszkaniu były dzieci, bo jakiś samochodzik stał pod drzwiami, ale chyba męża nie ma. Ach, jak to dobrze. Hmm, tak się składa, że ja również nie mam żony. No dobra, teraz moje mieszkanie. Ej, co jest grane? Tego nie powinno już tutaj być. To mieszkanie jest już dawno kupione. No nie wierzę. Och, moja wymarzona łazienka. Wielka sypialnia. O tak, to jest coś, o czym marzyłem. A co to ma być? Nie no, nie wierzę. Wynająłem specjalną firmę, aby mi tutaj wszystko posprzątała i rozpakowała. Kartony stoją, mop stoi. Nie no, ja się tym nie będę zajmować. Jestem zbyt poważnym mężczyzną. O, a jeszcze zleciłem zrobienie zakupów. A lodówka? Nie no, nie wierzę, pusta. Naprawdę? A jestem taki głodny. Dobrze, że chociaż sam nie zapomniałem o mojej walizce. To jest tylko część moich ciuchów. Mój ulubiony imprezowy garnitur i do tego strój codzienny. Ach, głodny jestem, a kompletnie nie znam okolicy. Ale wiem, co zrobię. Przecież mam przemiłą sąsiadkę, którą z wielką ochotą lepiej poznam. Ania. Anka, Aneczka. Ach, można tak odmieniać. Piękna kobieta. Idealna. O takiej zawsze marzyłem. No dobra, czas na piętro numer jeden. Gdzie to było? Z której strony? Żebym dobrze trafił. Ach, chyba tutaj mieszka Ania. Dzwonek do drzwi działa, więc chyba powinna tutaj być. Już otwieram, już otwieram. O, dzień dobry. O, cześć. <laughs> Jestem Kuba. Nowy lokator. Chyba jesteśmy sąsiadami. Ach, to pan! Mama mi mówiła. Wow, faktycznie fajnie pan wygląda. Co, co, co mówiłaś? Nie, nic, nic, nic. E, proszę, proszę wejść do środka. Pan do mamy przyszedł? Kasia, dlaczego wpuszczasz obcych? A, a to ty, Kuba. <laughs> Kasia, y, co jest grane? Y, to moja wina. Praktycznie sam się wprosiłem. Głupia sytuacja, ale skoro jesteśmy już sąsiadami, hmm, to może byś mi pokazała w okolicy, gdzie można coś zjeść? Jestem z zupełnie innej części miasta. Z wielką ochotą bym coś zjadł, ale remont, przeprowadzka, nowe rzeczy, rozpakowywanie. Nie mam zakupów. <laughs> Lodówka jest po prostu pusta. Ym, masz chwilę czasu? Chociaż widzę, że masz dzieci, to może jesteś zajęta. A, a w sumie też nie wiem, co na to twój mąż. <laughs> Akurat Kasia może sama zostać w domu.
Yy, mam jeszcze trójkę młodszych dzieci, ale są w przedszkolu, później odbiera je moja kuzynka. A mąż? Hmm, chyba chciałeś powiedzieć były mąż. Oj, sorry, nie chciałem poruszać tego tematu. Nie, spoko, już się trochę przyzwyczaiłam. Mama poszła na randkę? Ojej, to znaczy, że już kompletnie zapomniała o tatusiu. Ale to chyba dobrze. Nie no, sama już nie wiem. Dobrze, super. Czy też może nie? No, mama będzie miała nowe życie. A ja chyba nie nowego tatusia. Sama już nie wiem, ta cała sytuacja mnie po prostu przerasta. Ej, co jest grane? Hot dogi? Taka budka z hot dogami to wspomnienie z dzieciństwa. O, wow! Nie no, co ty, Kuba? Ja chciałam iść dalej, pokazać ci taką fajną knajpkę, którą nową otworzyli. Daj spokój. Taki hot dog to jest idealna rzecz, na którą mam teraz ochotę. Ej, w życiu bym się tego nie spodziewała. Poproszę zatem dwa hot dogi. Przepyszne, chrupiące. Yy, Anka, też masz ochotę? Nie no, jasne, też zjem, ale myślałam, że jest taki elegancki, sztywny yy, pan, pan Jakub, Kuba, a to fajny, fajny facet. Wow, i elegancki, i do restauracji, i na hot doga. Chyba trafiłam na wymarzonego faceta. Może coś z tego wyjdzie. E, gdzie ten hot dog dla mnie? Nie wiem jak ty, ale ja uwielbiam mieszankę. Musztarda i ketchup obowiązkowo. No a jakby inaczej? Nie ma opcji. Mmm, przepyszne. Nie wiedziałam, że ten dzień się tak skończy, że będę jadła hot doga z nowo poznanym facetem na środku ulicy. Ej, a ja nie wiedziałam, że ta przeprowadzka tyle zmieni. W sumie to myślałem, że będę nudziarzem. Będę siedział w domu, mm, zajadał się sam hot dogami, a tutaj taka okazja, taka wspaniała szansa, że poznałem ciebie. Chyba będziemy dobrymi sąsiadami. Ej, co, co jest? To Ania? Nie, moja była żona? Co jest grane? Ona z kimś tam jest. Nie no, nie wierzę, jak ona mogła. Spotyka się z innym facetem? Ania, Ania, to ty? Oj, przepraszam cię, ktoś mnie woła. Na chwilę cię zostawię. Nie no, jasne, spoko. Dla ciebie to wszystko. Nie no, coś czuję, że między nami iskrzy. Coś czuję, że jest między nami jakaś chemia. Czy to miłość od pierwszego wejrzenia? Na to wygląda. C- co ty tutaj robisz? Czy, czego chcesz? Ania, ty się z kimś spotykasz? Czy ty wyszłaś na randkę? Czyś ty zwariowała? Gdzie są dzieci?
Co? Dzieci, jakbyś nie wiedział, są w przedszkolu. Kaśka jest w domu, a ty nie masz prawa mi mówić, co mam robić. Nie, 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 nie o to mi chodziło. Ja, ja po prostu... Co po prostu? Mogę się spotykać z kim mi się podoba i tobie nic do tego. Zresztą to ty mnie zdradziłeś, przypominam, tak? To ty znalazłeś sobie młodszą, kiedy byliśmy małżeństwem. Teraz już nie jesteśmy razem. Jestem wolną kobietą. Halo, zapomniałeś? A teraz wybacz, ale wracam do mojego nowego przyjaciela. Tak, przyjaciela. <laughs> I wyobraź sobie, że będziesz mógł nas spotykać częściej. Co? I jak to? Nie, no nie wierzę. Ona się z kimś spotyka? Co to jest? Co to za facet? Um, powinienem odpuścić, ale nie mogę. Przecież to nie moja sprawa. Ale nie dam rady. Muszę się dowiedzieć, kim on jest. Wszystko w porządku? Wyglądasz na zdenerwowaną. Chodź, wracajmy już do domu. Może Kasia potrzebuje twojej pomocy. W końcu ma jakieś duże zadanie domowe. A, tak, tak, ma zadanie domowe. Tak jak mówiła. Nie, nie denerwuję się. Dzięki wielkie, że mnie chociaż na chwilę wyciągnąłeś z domu. Nie no, bez problemu. Możesz częściej liczyć na takie fajne niespodzianki. Nowy sąsiad mamy Kaśki okazał się być naprawdę fajnym facetem. Jak myślicie, czy wybiorą się na randkę? Jak myślicie, czy będą nową parą? No i czy tata Kaśki odpuści? Tego dowiecie się w kolejnych odcinkach.